To jest Hej Poznań, dzisiaj jest Dzień Kobiet i pewnie mogliście w poprzednich wejściach e, zauważyć, jak pięknie nasze studio wygląda. Wiosennie, e, kobieco, inspirująco. I za tą całą stylizacją naszego studia e, stoi e, Marta Werstak z Warsztat Art. Witaj, serde- witam serdecznie.
Miło mi, Natalia, tak.
E, Natalia, przepraszam, Boże, dzisiaj, e, dzisiaj strasznie zakręcony, zakręcony dzień.
Dzisiaj zakręcony dzień od rana.
Natalia Werstak z Warsztat Art. Teraz już dobrze powiedziałem.
Tak jest.
Przepraszam, coś mi się dzisiaj tutaj w głowie dzieje. Zaszumiałem po prostu tego Dnia Kobiet i to tak się...
Tyle kwiatów, nie?
Tyle kwiatów, tyle zapachów i po prostu ja już odlatuję. Także to, to dlatego. No dobrze. E, chciałem, żebyś najpierw coś opowiedziała o tej e, wspaniałej stylizacji, którą mogliśmy widzieć, e, szczególnie tutaj w kuchni. E, tutaj mamy e, też e, piękne kwiaty. Powiedz coś więcej na temat tego, co dla nas przygotowałaś dla naszego studia Codziennego Poznaniu.
Generalnie trzeba zaznaczyć, że to wszystko jest kompozycja żywa. Wszystkie kwiaty, które widzieliście również w kuchni, to wszystko są naturalne kwiaty, nie ma tam nic sztucznego. Staramy się wykorzystywać głównie kwiaty sezonowe, stąd tutaj tulipany, jaskry, trochę mimozy, no i oczywiście gdzieś tam udało nam się już trochę od sąsiadów naszych pozyskać trochę wiosennych gałązek, żeby tutaj zazielenić Wam studio.
Mhm.
Tulipany są polskie, od naszego lokalnego ogrodnika, także gdzieś tam tutaj, jeżeli możemy wspierać lokalne ogrodnictwo, to, to zawsze na pierwszym miejscu tutaj o tym myślimy.
Wow, e, naprawdę e, robi to wrażenie, e, bardzo to wszystko e, przemyślane. Chciałem też z tobą porozmawiać na temat Dnia Kobiet i prezentów na, na Dzień Kobiet, bo to e, ważny dzień i życzenia są też piękne, e, które już, już dzisiaj też życzyliśmy, ale to e, często nie wystarczy w pewnym sensie i może fajnie było, jakbyśmy jeszcze coś do tego e, dodali.
Mhm. Jasne, możemy pomyśleć e, niestandardowo, nie tylko o kwiatach ciętych. Ja tutaj ze sobą przyniosłam taką kompozycję w szkle, troszeczkę nietuzinkową. Jest to trochę zamkniętej wiosny, ale jednocześnie są to nadal kwiaty kwitnące, które będą dłużej nas cieszyć niż, niż kwiaty cięte.
Tak.
I na pewno jest to też oczywiście naczynie, które każda pani z przyjemnością w przyszłości wykorzysta. Także tutaj mamy dwa w jednym.
Mhm.
I to jest, no po prostu myślę, że fajny prezent i dekoracja dla domu i każda kobieta ucieszy się z czegoś takiego.
Bardzo fajne. Bardzo fajne, fajne.
My staramy się oczywiście gdzieś tam odtworzyć tą naturę, więc, więc to faktycznie tutaj ściółka i takie sprawy typowo leśne, ale, ale, ale kwiaty nadal mamy tutaj sezonowe, mamy tutaj cebulki i, i hiacynt, i szafirki, jeszcze jakieś tam maluszki, które się dopiero wyklują, więc to będzie naprawdę długo cieszyć.
Mm. Fenomenalnie.
A możemy pomyśleć niestandardowo i wcale nie o kwiatach.
Bo przecież możemy się dłużej cieszyć z tego Dnia Kobiet i możemy swoje codzienne rytuały sobie umilić, na przykład fajną filiżanką, która będzie nam potem podczas porannej kawy przypominać o tym, że ktoś w Dzień Kobiet zrobił nam tą przyjemność i, i coś takiego nam podarował. To też są generalnie ręcznie robione w Polsce przez bardzo małe takie dosłownie dwuosobowe pracownie ceramiczne filiżanki.
Tak, fenomenalnie to wygląda.
Tak, to na przykład jest w ogóle ręcznie lepione przez, przez Edytę, która po prostu w łapkach to wszystko wylepia, więc to nie jest z żadnej formy, to, to widać po prostu na tym ślady ludzkich rąk, więc to też zupełnie inaczej się trzyma w ręce i oczywiście można myć w zmywarce, nie ma problemu.
Mogę zobaczyć? Okej. Wow. Tak, dziękuję. To też ważne, to też ważne.
Także praktyczne.
To też ja od niedawna mam zmywarkę, naprawdę, to, to są ważne, to są, to są ważne informacje.
Tak, to jest jednak w dzisiejszych czasach gdzieś tam priorytet dla nas.
Absolutnie. A powiedz mi o akcji, w której też Codzienny Poznań był zaangażowany tutaj w Starym Browarze i Warsztat Art jak najbardziej wspólnie, wspólnie na Dzień Kobiet w sobotę w Starym Browarze. Powiedz mi, co się działo i jaki był twój udział w tym?
No, mój udział generalnie był tutaj typowo od strony florystycznej i organizacyjnej, no bo e, udało nam się pozyskać od naszego ogrodnika e, no, prawie dwadzieścia tysięcy kwiatów łącznie. <laughs> Także, także ukwieciliśmy szachownicę. Szachownica była w pięknych, kolorowych tulipanach, w wiosennej bramie, gdzieś tam te zające, które nam browar w ramach niespodzianki troszeczkę dostawił, że tak powiem, zagrały klimatem typowo wiosennym. Także myślę, że tutaj udało nam się razem zdziałać coś nietuzinkowego, coś innego i przede wszystkim wprowadzić wiosnę do browaru i tak staramy się ukwiecać Poznań.
Tak, czyli wiosna, wiosna już w browarze. Powiedz mi, zaczyna się wiosna pomału, pomału. Jeszcze troszeczkę zimno na dworze, ale już, już czujemy tą wiosnę. Jakie kwiaty królują teraz w tym, w tym, w tym okresie?
E, oczywiście poczynając od tulipanów, jaskry, anemony, e, zaczynają już nam się bardzo mocno pojawiać cebulki, także będziemy mogli już pomoli, powoli pomyśleć e, małymi kroczkami o Wielkanocy, bo zawsze nam się te cebulki kojarzą z Wielkanocą, ale przede wszystkim teraz to będziemy mogli bardzo długo cieszyć się całą gamą tulipanów. Na, nasi ogrodnicy mają naprawdę bardzo dużo gatunków i w tym momencie potrafią jednego dnia wyprodukować, wyprodukować, po prostu ścinają trzydzieści tysięcy tulipanów w jedną dobę, po prostu taką ilość. I, I to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie dzięki temu, że mają bardzo różnorodną gamę kolorów, odmian i dzięki temu przez bardzo długi okres możemy się cieszyć sezonem właśnie na tulipany.
I to jest ważne, że te tulipany są, są polskie, bo najczęściej nam kojarzymy tulipany z, z Holandią, a mamy bardzo wielu dostawców tutaj z Polski, lokalnych, z Wielkopolski.
Tak jest. Holandią, dokładnie. Lokalnych przede wszystkich. Tutaj w Wielkopolsce, dokładnie, tak.
Mhm. I to jest ważne, żeby, żeby wspierać, wspierać też ich, bo, bo kwiaty są naprawdę, naprawdę piękne i mamy też dużo jako, jako region do zaoferowania pod tym względem.
Dokładnie, dokładnie. I myślę, że tutaj też y, warto po prostu pytać, jeżeli kupujemy kwiaty, jeżeli mamy wybór, żeby jednak y, wybrać tego tulipana naszego polskiego, bo też te kwiaty nie jadą tak długo, nie, tulipany bardzo często są przechowywane i transportowane na sucho, więc też pamiętajmy o tym, żeby zawsze kwiaty podciąć przed wstawieniem do wazonu, bo, bo naprawdę mogą nas zaskoczyć, nawet zwiędnięte tulipany potrafią się pięknie podejść, podnieść pomimo po prostu długiego transportu, więc to jest priorytet, ale naprawdę jeżeli mamy wybór, wybierajmy nasze kwiaty.
Pamiętajmy. I to jest świetna e, konkluzja e, naszej rozmowy. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, bardzo Ci dziękuję za e, tę piękną kompozycję w naszym, w naszym studiu. Czuję Dzień Kobiet i czuję wiosnę dzięki temu, także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. E, Natalia e, Werstak z Warsztat Art. Dziękuję serdecznie za udział w naszym wywiadzie.
Dzięki bardzo. Dzięki.
Dziękujemy.